No to, moi drodzy, startujemy. Dziś będziecie, posłuchacie sobie jeszcze jednego odcinka na temat karmienia niemowląt. Będą to, będzie to fragment z książki Tomasza Kwaśniewskiego Łatwe odpowiedzi na trudne pytania. I co tam będzie? Będzie tak. Na przykład dowiecie się, jak przeciwdziałać zapaleniu piersi. Na przykład dowiecie się, dlaczego dziecko potrzebuje więcej cukru. Tu się włączy sprawa z mózgiem, z rozwojem mózgu dziecka, także na to zwróćcie uwagę. I dowiecie się o tajemnicy laktozy w żółtym serze. Czyli dlaczego na przykład żółte sery czasem pękają, a czasem zmienia im się taki kolor, taki mało żółty. Ale nie tylko to. Parę jeszcze innych rzeczy wyłowicie z tego tekstu. Także zapraszam moją małżonkę do przeczytania Wam tego tekstu.
Witam wszystkich. Mastitis. Jak sobie poradzić? Zapalenie piersi u kobiet, w przeciwieństwie do innych gatunków, nie wynika przeważnie z braku higieny, wniknięcie patogenów do zatoki mlecznej, na przykład z kału u krów, lecz przeważnie z tłustości mleka kondensującego się do grudek wyraźnie wyczuwalnych w piersi, szczególnie gdy dziecko się dopija w okresie letnim, a nie jest głodne. W takim przypadku dawniej babki zalecały przykładanie liści z kapusty. Liście krzyżowych zawierają sporo polifenoli, które są bakteriostatyczne, jeśli przekształcą się do izotiocyjanianów powstających w uszkodzonych liściach. Dlatego trzeba liść ścisnąć w garści, aby zadziałało. Dziś jednak w przypadku zastoju grudek, bolesności innych objawów niepokojących ze strony piersi, wystarczy nagrzać gruczoł ciepłą wodą, na przykład podczas prysznicu, i delikatnie uciskając grudki rozprowadzić je do zatoki mlecznej. W razie konieczności można spowodować uciskiem czy laktatorem wyciek zastoiny mlecznej, co definitywnie powinno rozwiązać problem do następnego razu. Dlaczego mleko kobiece ma aż tyle węglowodanów? Przeciętny skład mleka kobiecego zdecydowanie odbiega od składu mleka krowiego. W mleku kobiecym jest zaledwie gram białka na sto mililitrów, w siedemdziesięciu procentach składającego się z albumin, albumin, a w krowim aż około trzy i pół grama, z czego kazeina stanowi ponad osiemdziesiąt procent. Zawartość tłuszczu w mleku kobiecym waha się w szerokich granicach, poczynając od trzy przecinek osiem procent, przekraczając dziesięć procent przy prawidłowym żywieniu, natomiast zawartość węglowodanów, czyli głównie laktozy w mleku kobiecym, to powyżej siedem procent, a w krowim około pięć procent.
Laktoza, czyli dwucukier mlekowy, składa się z galaktozy i glukozy. Miejscem syntezy laktozy są rybosomy gruczołu mlekowego, przy czym osiemdziesiąt pięć procent laktozy powstaje z glukozy krwi, a reszta z kwasu mlekowego, masłowego, octowego, propionowego oraz kwaśnego węglanu sodu. Galaktoza stanowiąca pięćdziesiąt procent składu cukru mleka, choć łatwo jest przekształcana w glukozę, to jednak u osesków praktycznie w całości wykorzystywana jest do syntezy cerebrozydów i gangliozydów, składników tkanki nerwowej, proteoglikanów w nerkach umożliwiają wypływanie głównie kationów, decydują o ściśliwości tkanki chrzęstnej i glikoprotein, składnika mucyn występujących w ślinie, soku żołądkowym i jelitowym, żółci syntezowanych praktycznie w każdym nabłonku jako śluzowata wydzielina chroniąca, a we krwi mucyny między innymi odpowiedzialne są również za rozpoznawanie patogenów. Ponieważ galaktoza, jak widać, jest wykorzystywana do budowy mózgu u młodocianych, a u starszych pełni wiele funkcji, w związku z tym można przyjąć, że zawartość węglowodanów w mleku kobiecym spada o połowę, czyli energetycznie wynosi około trzy i pół procent. Ale praktycznie cała glukoza z mleka zamieniana jest na cholesterol i tłuszcz, bez których rozwój mózgu niemowlaka jest niemożliwy. Z czego zatem czerpie energię mózg niemowlaka, skoro cały cukier mleczny zamieniany jest na budulec? A to w innym pytaniu. Problem tematu nietolerancji laktozy pomijam, ponieważ w zasadzie nie ma w nim nic do wyjaśnienia. U starszych, zdrowych genetycznie osobników zapotrzebowanie na galaktozę jest praktycznie zerowe, dlatego galaktoza przechodzi w glukozę przez izomerazę z udziałem U D P. Reakcja jest nieodwracalna. Ciekawostka. Nieprzefermentowana laktoza powoduje w serach żółtych niepożądaną zmianę barwy i pęknięcia masy serowej, co jest zjawiskiem świadczącym przeważnie o złym doborze kultur bakteryjnych. Przy prawidłowo przebiegającej fermentacji mlekowej w serach żółtych laktoza nie występuje. Oznaczanie więc przez producentów sera jako bez laktozy i windowanie ceny w związku z tym jest grzecznie mówiąc niedorzeczne. Pozdrowienia, Tomasz Kwaśniewski.
Także na początku przyszłego miesiąca, na początku maja, mamy nadzieję, że książka będzie dostępna. Nieprzefermentowana laktoza powoduje w serach żółtych niepożądaną zmianę barwy i pęknięcia masy serowej. To już wiecie, czyli tą odpowiedź już tutaj macie. No i tyle. Życzymy Wam wszystkiego miłej, spokojnej, dobrze strawionej niedzieli. Czego jeszcze?
Smacznego obiadu.
Tak jest. Tak jest.
Mile spędzonego czasu z rodziną. Pozdrawiamy serdecznie Tomasza Kwaśniewskiego i dziękujemy mu za udostępnienie fragmentów jego książki.
Bardzo dziękujemy. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć.
Do zobaczenia.